W czerwcowym programie Bobolice gmina z potencjałem relacja z wyjątkowej uroczystości z okazji jubileuszu dwudziestolecia Muzeum Regionalnego w Bobolicach. Powiemy także o akcji bezpłatnej sterylizacji psów i kotów. Zapraszamy. dwa tysiące dwudziesty drugi rok został uchwałą Rady Miejskiej w Bobolicach ogłoszony rokiem Muzeum Regionalnego. Instytucja świętuje bowiem jubileusz dwudziestolecia. Z tej okazji piątego maja zorganizowano wyjątkową uroczystość, w którą zaangażowali się młodzi i nieco starsi mieszkańcy. Spotkanie na rynku staromiejskim rozpoczęło się od wspólnego wysłuchania hejnału.
Dzisiejsze nasze tu spotkanie ma w sobie oczywiście również kilka bardzo ważnych momentów, bo proszę zobaczyć, tak jak powiedziała pani kierownik, mamy dwudziestolecie muzeum, mamy dziesięciolecie ustanowienia hejnału naszemu miastu. To był czerwiec dwa tysiące dwunasty rok, kiedy został ustanowiony hejnał. No i też mamy sześćset osiemdziesiątą drugą rocznicę nadania Bobolicom praw miejskich, więc muszę powiedzieć, że to są takie ważne dla nas momenty, trzeba o nich pamiętać, trzeba o nich mówić, bo one też tworzą naszą historię.
Autor hejnału, pochodzący ze Szczecina, a obecnie mieszkający w Koszalinie Igor Jankowski, nie mógł wziąć udziału w uroczystości, więc organizatorzy odczytali wywiad z kompozytorem.
Przyznam się, że nigdy wcześniej nie komponowałem hejnałów, więc byłem ciekawy, jak sobie z tym poradzę. Pozostawało mało czasu do końca przyjęcia zgłoszeń. Musiałem więc pracować w przyspieszonym tempie i dwa dni przed upływem terminu udało mi się wysłać wszystkie wymagane materiały. Hejnał był skomponowany specjalnie na potrzeby konkursu. Najpierw uważnie zapoznałem się z regulaminem, a potem starałem się tworzyć hejnały, które stylistycznie nawiązywałyby do, nawiązywałyby do myśliwskich tradycji ziemi bobolickiej. Ta tematyka była mi szczególnie bliska.
Swój niewątpliwy talent taneczny zaprezentowały dzieci z przedszkola w Bobolicach. Maluchy z grupy Motylki w pięknych strojach ludowych zatańczyły poloneza skomponowanego przez Wojciecha Kilara do filmu Pan Tadeusz w reżyserii Andrzeja Wajdy.
Kluczowym elementem uroczystości na Rynku Staromiejskim była inscenizacja historyczna przygotowana przez uczniów Szkoły Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Bobolicach. Młodzi ludzie w strojach z epoki odkrywali przed zebranymi kolejne karty z przeszłości miasta.
Już w pierwszym i drugim wieku naszej ery w okolice Bobolic docierają kupcy rzymscy. W tysiąc sto siódmym roku Bolesław trzeci Krzywousty w czasie kampanii pomorskiej zdobył ziemię bobolicką.
Ziemia bobolicka była wiele razy przekazywana z rąk biskupa kamieńskiego klasztorowi cystersów. W końcu klasztor cystersów przekazał tę ziemię zakonowi krzyżackiemu.
siedemnastego kwietnia tysiąc trzysta czterdziesty rok. W imię Pańskie amen. Ponieważ z biegiem czasu wszystko przemija, co w czasie poczynione zostało. Posłużyliśmy się niniejszym pismem, aby to, co przemija, uwiecznić, bądź poczynić możliwie długotrwałym. I z tej przyczyny my, Fryderyk z Bożej łaski, biskup Kościoła w Kamieniu, wszem i wobec niezmiennie czynimy wiadomym, że my tym pismem postanawiamy na ziemi Bublice miasto zbudować i za radą i za zgodą Kościoła obdarzamy Bublice prawami i wolnościami i od dnia założenia szanować będziemy.
Zaraz po akcie lokacji darło się bandziorów w Merowie. Przywódcami ich zaś byli dwaj bracia Klassennapowie.
Mieszkańcy Bublic, czy zabić, czy zabić go? Postąpię zgodnie z kodeksem rycerskim. Nie zabiję go.
Stało się, że w końcu wieku przyszły przywileje nowe. Otworzyła się garbarnia, młyn do kory był dębowej. A znachorzy i zielarze nie wiedzieli, co ich czeka, bo powstała w naszym mieście pierwsza prawdziwa apteka. Trwała wojna, w Bobolicach Napoleon był z wojskami, a na karku mu siedzieli Rosjanie razem z Niemcami.
Dziewiętnasty wiek dla miasta to już taki rozwój pełny. Urządzono pierwszy szpital, jest przetwórczy zakład wełny. Działa pierwsza elektrownia, dostarczając prąd do sieci i do nowej szkoły, w której uczą się z Bobolic dzieci.
Młodzi aktorzy przyznali, że udział w inscenizacji był dla nich niezwykłą przygodą, obfitującą w sporo niespodzianek.
Historia była taka, że miałem być rycerzem, ale rano się okazało, że jednak będę biskupem, bo prawdziwy biskup się rozchorował i jest chory i dlatego ja wystąpiłem za biskupa.
Przy okazji uczniowie dowiedzieli się sporo na temat odgrywanych przez siebie postaci.
Rycerz musiał być męski, odważny i odporny na ból i zmęczenie. Yy, musiał bardzo dobrze umieć walczyć, tak samo jak dzisiaj pokazałem.
Widzowie nie ukrywali, że spektakl wywarł na nich niemałe wrażenie.
Jestem bardzo zaszczycona i bardzo e, no, e, zadowolona z tego przygotowania. E, Zawsze na młodzież można liczyć i na dzieci, i na młodzież, prawda? Ale e, też mnie cieszy to, że jednak troszeczkę naszego społeczeństwa tu przyszło.
Piękne przedsięwzięcie i takie uhonorowanie tego miasta z całą historią, ale też przekazanie dzieciom jakby dalszego, dalszych tych informacji, wiadomości i zaangażowanie też w ich to. Także piękny polonez, piękne przedstawienie.
Od przedszkolaków począwszy, prawda, aż do uczniów tych starszych klas szkoły podstawowej kończąc, faktycznie każdy miał swoje role. Byłam pod wrażeniem tego, jak były przygotowane, bo i stroje takie nawiązywały do tradycji średniowiecza, prawda, i ta muzyka celtycka, i, i taniec właśnie tych, tych dziewcząt, recytacje, no i piękny sposób zaprezentowania wiersza właśnie pana Janusza Koczkodaja, który zawiera w sobie całą tą sześćsetosiemdziesięcioletnią historię miasta, więc tak, dzieciaki udźwignęły i dały radę.
Wydarzenie połączone było z otwarciem wystawy plenerowej zatytułowanej Z historii Bobolic.
Na kartach tematycznych znajdziemy tutaj informacje dotyczące i historii muzealnictwa na Pomorzu, i historii miasta, ale też takich miejsc, które warto zobaczyć w naszej gminie, zabytków. I to tak naprawdę ta wystawa zostaje z nami aż do jesieni. Skorzystają z pewnością turyści, którzy zostaną na pewno w naszym mieście na dłużej, wejdą również do muzeum i będą chcieli poznawać historię naszego miasta.
Moje miasto, Bobolice, jak mi dobrze czuję się. Spotkanie zakończył muzyczny akcent przygotowany przez zespoły Ziemia Bobolicka i Kaliny z Głodowej.
Włodarze Bobolic we współpracy z Ogólnopolską Fundacją Zwierz zorganizowali akcję bezpłatnych zabiegów kastracji i sterylizacji psów i kotów. Oferta skierowana jest do opiekunów zwierząt z terenu całej gminy.
Tą akcję organizujemy głównie po to, żeby zmniejszyć bezdomność, jeśli chodzi o zarówno populację kotów dziko żyjących, jak i psów. Myślę, że to jest dobra, dobry pomysł, dlatego że taka odpowiedzialna opieka nad zwierzętami to polega również na tym, żeby ograniczać niechciane formy rozmnażania się. A poza tym no to jest też taka forma też i opieki nad swoimi pupilkami, bo dzięki temu właśnie zwierzęta mniej chorują, a jak mówią takie badania ogólnoświatowe, to zwierzęta, właśnie psy, koty, które poddane są sterylizacji, one mają średnio dłuższy okres swojego życia niż te zwierzęta, które nie są poddawane tym zabiegom.
Oprócz kastracji wszyscy czworonożni pacjenci zostaną także zaczipowani.
Mieszkańcy dzwonią z zapytaniem, czy można dokonywać samego tylko znakowania, czyli oznakowania chipem takiego zwierzęcia, czy kota, czy psa. Okazuje się, że nie, absolutnie. Jest to akcja, która polega na tym, że zwierzęta wykastrowane od razu są chipowane, czyli to jest jedno z drugim zależne.
Każdy zainteresowany opiekun zwierząt może umówić wizytę w gabinecie przy Placu Zwycięstwa siedem w Bobolicach lub pod numerem telefonu sześćset dziewięćdziesiąt dwa czterysta dziewięćdziesiąt jeden sto dwanaście. Akcja potrwa do końca października. W programie Bobolice gmina z potencjałem to już wszystko. Na kolejny odcinek zapraszamy w pierwszą środę lipca.